Cześć widzowie, i tak dzisiaj będziemy wbijać na konto dwanaście i pół ka. Dużo nie zostało. Tak, i myślę, że jeśli coś się uda z tego, to zrobię live'a po wbijaniu Ruffsa. Bo na moim kanale był tylko jeden live i to jeszcze bez mówienia. Ale nie wiem, może mi się uda zrobić ten live z mówieniem. I jeśli by mi ktoś napisał, jak się robi czat na żywo, to ja bym był po prostu szczęśliwy, bo nie wiem. No tak, no bo ten poprzedni stream był bez czatu, bo nie wiem, jak go, jak go po prostu włączyć. Dobra, okej, no to gramy. Ja się wkurzę, jeśli to będzie coś nie to. Dobra, okej, bo ja mam tak często, że sobie, że sobie chcę wybrać sola, a wybieram inne wydarzenie. Jak, ja to tak mam. Dobra. Stup, pif, paf. To co tu u nas? Dobra, nikt chyba. Ja to oczywiście będę grał Ruffsem, ale tak. No jeśli nam się uda, to spróbuję zrobić ten live'a i z mówieniem, i z czatem, jeśli ktoś mi powie, jak to się robi, bo nie wiem. Dobra, okej. Ale raczej się postaram ten właśnie live zrobić z, z czatem na żywo. I jakoś to przyglądać, bo nie wiem, czy to tak łatwo będzie widać. Skomplikowane to jest, skomplikowane. No i dlatego mi się tego nie chce robić tak od razu. Ała! Jaka ona jest... Dobra, okej. Zgadnę, będzie jakiś minus. Plus dwa. Dobra, okej, przynajmniej coś. Kolejna runda plus dwa to już mam dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt jeden puch. Dobra, okej. To trzeba mi będzie liczyć, o Jezu. Ale w sumie jestem dobry po matmie. To nie będzie aż tak trudno. W ogóle jeśli by ktoś się zdziwił, to matma to mój ulubiony przedmiot. No i dlatego jestem później dobry.
No Jezu, dziękuję. Dziękuję wam z całego serca, że musiałeś na mnie skoczyć. Naprawdę. Najlepiej na świecie. Dobra. czternaście ka... Nie, te dwanaście ka czterysta osiemdziesiąt trzy. Tak, tak, tak. Dobra, okej. I jeśli coś nieprawidłowo policzyłem, to możecie mi napisać w komentarzach. Tak, no jeśli coś nieprawidłowo policzyłem, to po prostu mi napiszcie to w komentarzach. Bo nie wiem. Jestem aż jakiś mega dobry. Dobra, okej. Kręcimy się. Nawet się już pokręciliśmy. Niech ten stu sobie wezmie w ziemię ten cube. Pozwalam mu. Bierz co twój. A, Belko trafiłam. Chodź tu, Bel, ty jedna. A, autoatak. No tak. No niechcący autoataka użyłam. Dobra, okej. Okay. Ej, nie policzyłem. Nie policzyłem, no nie, dobra, okej. Nie policzyłem, no to źle. Ale tam chyba było plus pięć, co nie? Dobra, no co zrobię jak plus pięć? Dobra, czyli mam... Dobra, już wiem ile mam. Tutaj wam nie będę mówił. Takie zadanko, policzcie sobie. Bo już sobie policzyłam to. Dobra, okej. Ale ten Lu. No będzie trudno. O, Rafs, jeszcze jeden. Walka do gełów. A ja w niej nie występuję, bo nie chcę. Ja w niej nie występuję, bo nie chcę. Dlatego, bo on ma jeden cube, a ja nie mam nic. A. Jezu, no dawajcie, już to zróbcie. On ma jeden cube, halo! Szanse nie są wyrównane, iks de. BUM! No próbuję go jakoś pokonać, ale coś nie wychodzi jeszcze. Pif. Paf. Nie! A że to tam wyleciało, no dobra. Pilnuję. Kamper.
Trzy zero. <laughs> I dostał za swoje gościu. No nie gościu, a dogę wiem. To Jezus! <laughs> Przestraszyłem się. Dobra, okej, no to może teraz wyjdźmy, zobaczmy sobie. Plus siedemnaście, okej, cztery puchy. Cztery puszki nam zostało. A na końcu odcinku taką wam niespodziankę zrobię. Ale proszę nie przewijać, bo znam ten trik. Belle z emotką. Belle z emotką uśmiechniętą. Ja jestem za daleko. Nie użyjesz na mnie takiego trika. Wiesz, że to moje. To moje! Oddał piese, oddaj piesełowi, bo pieseł się na ciebie wkurzy i cię zabije. Ała, może i nie zabije. Może i nie zabije. Od razu mówię, może i nie zabije cię pieseł. A może i zabije. Nie wiem, ale mam normalnie blastera, to nie jestem normalnym psem. Od razu ci mówię. Mam blastera, więc nie jestem normalnym psem. Ruffs, it's not normal dog. <laughs> Ruffs, it's not normal dog. Ruffs, it's not normal dog. <laughs> Dobra, okej. Będzie dobro. Dwie puszki. Dwie puszeczki. To jak cztery podzielić na dwa. <laughs> E. Dobra, okej. Na tematyczny odcinek, tak to można nazwać. Ale nie będę tego tak nazywał. Mam już inną nazwę dla odcinka. Dobra, cicho. Emotka zawsze uratuje. Heh. Dobra, okej. A widzowie, mam jeszcze dla was takie zadanko. Puśćcie sobie w zwolnionym tempie i zobaczcie, ile razy to się odbiło. No, napiszcie w kom. Po prostu teraz zwolnijcie sobie tempo, daję wam czas. I napiszcie mi w kom, ile to razy się odbiło. Jeśli ktoś dobrze napisze, to dostaję serduszko. Dobra, okej. Dostaję serduszko i przypinam komentarz, jeśli ktoś dobrze zrobi. O. Drugiemu już nie przypnę, od razu mówię. Ja sobie patrzę na czas, nie, nie będzie tak, że wy niby sobie tak chytrzycie mnie. Nie, nie, nie. Ja sobie umiem patrzeć na czas.
Dobra, okej. W sumie to już ostatnia giera. Chodź tu, Belle. Jezu. Czym ty strzelasz? Belle pijana jest! Bum! Ała. Gdzie Jezu? trzynastokubowa Nani. Plus osiem. I tak mamy to. Dobra, okej, zabieram to. Ej, czemu ja nie mam skrzynki? Czemu ja nie mam skrzynki? Czy ja otworzyłem na, koń- na początku odcinka? Już sam nie wiem. Dobra, okej. No to ja się z wami żegnam, widzowie. No i do kolejnego odcinka.